Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnej rozmowie Nowego Ładu. Ja nazywam się Damian Adamus i jestem redaktorem na czelnym portalu Nowy Ład. A dziś moim i Państwa gościem jest Zuza Okulska-Bożek, autorka plakatu tegorocznej edycji akcji Kocham Polskę, działaczka młodzieży wszechpolskiej. Witam Cię serdecznie. Cześć, witam wszystkich widzów bardzo serdecznie. A dzisiaj właśnie porozmawiamy o akcji Kocham Polskę, porozmawiamy o walentynkach, w której podczas których promujemy nie tylko miłość do drugiej osoby, ale również miłość do naszej ojczyzny. Zuzanno, cóż to za plakat za tobą widnieje? Opowiedz nam o nim. Ten plakat, który właśnie tutaj mogą wszyscy zobaczyć, to jest właśnie plakat tegorocznej edycji. Już chyba 18 albo nawet 19 edycji kampanii społecznej Kocham Polskę, która rokrocznie jest organizowana przez młodzież wszechpolską. Zawsze właśnie 14 lutego. W dzień, w którym dużo mówimy o miłości, o trosce o drugiego człowieka, my też podejmujemy temat trochę poważniejszy, bo właśnie wspominamy o tym, jak kochać naszą ojczyznę. I staramy się właśnie wychodzić z tym tematem miłości i patriotyzmu do naszego społeczeństwa. Jest to kampania ogólnopolska, odbywa się w bardzo, bardzo wielu miastach większych i mniejszych, gdzie działacze Młodzieży Wszechpolskiej właśnie wręczają takie plakaty mieszkańcom swoich miast, także wsi. Jest to wspaniała okazja do tego, żeby porozmawiać się również z ludźmi na żywo, spotkać się z nimi, trochę opowiedzieć też o działalności naszej organizacji, ale przede wszystkim jednak dotknąć tego tematu, jak na co dzień możemy okazywać ten patriotyzm. Mm -hmm. Zuzia, jak widać, jest bardzo uzdolniona artystycznie. Większość z Państwa, może nie większość, ale część z Państwa, ci, którzy są naszymi darczyńcami, zetknęli się już w sposób nieświadomy z pracami Zuzi, ponieważ Zuzia na każde święta przygotowuje autorskie projekty kartek świątecznych, które rozsyłamy naszym darczyńcom. Tutaj mam ostatni projekt. W szufladzie obok szereg innych, które w ciągu dwóch ponad lat działalności Nowego Ładu Zuzia przygotowywała. Także w sposób nieświadomy na pewno zetknęli się, część z Państwa zetknęła się już z, z działalnością artystyczną Zuzi. Skąd pomysł na ten plakat? Jakie były inspiracje? Wielu osób mówi, że to najładniejszy plakat w całej historii kampanii społecznej kocham Polskę. Mi osobiście trudno jest oczywiście tak ocenić tegoroczny plakat, ponieważ to moja praca i, i trudno mi tu o obiektywizm, ale na pewno bardzo się starałam, żeby wyszedł jak najładniejszy. Jeśli chodzi o inspiracje, no to co roku, jak wspomniałam, podejmujemy jakiś temat związany z patriotyzmem, albo konkretną dziedzinę życia społecznego, kiedy możemy wyrażać miłość do ojczyzny. Mieliśmy już temat związany z rodziną, z ekologią, dbaniem o środowisko, czy na przykład obroną militarną kraju. I w tym roku. Stwierdziliśmy, że w dobie ogromnej globalizacji, zatracania pięknych różnic pomiędzy kulturą różnych narodów i regionów, to pojawia się w człowieku nieraz taka ogromna tęsknota do tego, co jest związane z folklorem, z regionalizmem. A nasza kultura polska, kultura ludowa jest bardzo bogata, bardzo piękna i właśnie w tym roku pomyśleliśmy, że może warto do tego się odnieść podczas naszej kampanii, tej edycji i w zasadzie to ja zawsze powtarzam, że ten element, który jest widnieje na plakacie, jest jednym z główniejszych, czyli kapliczka przydrożna. To jest taki element architektury sakralnej, którym jest usiana cała Polska. Bo naprawdę to jest taka cecha charakterystyczna naszych wsi, dróg, pól. Ale też i w miastach między budynkami nieraz e, taka kapliczka się ostała. One mają przeróżne kształty e, i, i różne formy. I są takim pięknym właśnie pomnikiem, e, zarówno naszej wiary polskiej, tego fundamentu naszej polskiej tożsamości, ale też, jak ja to mówię e, jak wspomniałam także podczas konferencji prasowej inaugurującej naszą, naszą kampanię. Kapliczka zawsze kojarzy się z takim miejscem wspólnotowym, miejscem, gdzie zbierały się społeczności lokalne, bo rzeczywiście dużo wydarzeń przy takich kapliczkach miało miejsce. Czasem nawet taki cykl dobowy, można powiedzieć, też był związany z różnymi nabożeństwami i wydarzeniami, gdzie ludzie się przy kapliczkach gromadzili. I, I właśnie w tym roku na naszym plakacie znajduje się taki krajobraz, bardzo sentymentalny. Młoda para, zakochana, bo, bo tu się to odwołuje zarówno do tradycyjnego modelu rodziny, jak i do święta zakochanych, w którym, jak wspomniałam, rokrocznie ma miejsce kampania Społeczna Kocham Polskę. I właśnie do. Do takiej postawy patriotyzmu, bo nie sposób nie zwrócić uwagi na to, że dziewczyna, bohaterka plakatu, ma, jest ubrana w strój, który przypomina barwy polskiej flagi i jasno do niej nawiązuje. Mężczyzna natomiast, który jest obok i obejmuje tę kobietę, to taki symbol postawy, którą moim zdaniem powinien reprezentować każdy z nas, Polaków. Postawy obrony, ochrony, troski o Polskę. I to jest taka metafora, ale myślę, że łatwo ją w tym roku odczytać. No to już wiemy, co autorka miała na myśli. Mówiłaś o, że występowałaś dzisiaj na konferencji, dzisiaj, wczoraj na konferencji, nagrywamy to 15 lutego, czyli dzień po walentynkach. Występowałaś wczoraj na konferencji prasowej, ale czy byłaś też z plakatem, że tak powiem kolokwialnie w terenie? Czy rozdawałaś też swoje, swoje dzieło przechodniom? Tak, oczywiście. To już zdecydowanie nie pierwszy rok, kiedy aktywnie e, uczestniczę w organizowaniu e, właśnie rozdawania plakatów na ulicach. W tym roku, no to tak jak wspomniałam przez to, że jestem autorką plakatu, to ta edycja jest dla mnie wyjątkowa. E, wianek, który znajduje się na mojej głowie, który może naszych widzów zaskoczyć czy zdziwić, to jest właśnie taki element, który specjalnie dziś założyłam, ponieważ miałam go właśnie wczoraj podczas konferencji prasowej w Sejmie a na, kwiaty na włosach też myślę, że jasno nawiązują do tematyki i stylistyki tegorocznego plakatu i są takim elementem właśnie związanym z naszym regionalizmem. I tak właśnie wczoraj, gdzie najpierw byłam w południe w Sejmie i występowałam na konferencji prasowej, potem bardzo szybko musiałam wsiąść w pociąg, żeby przyjechać do mojego rodzinnego miasta, tam również wypowiedzieć parę słów do mediów, i razem z całym moim kołem, bo jestem prezesem Koła Radomskiego, więc razem z całym moim kołem przez ponad dwie godziny rozdawaliśmy plakaty mieszkańcom Radomia. Jakie były I reakcje? Wręczyliśmy ich bardzo dużo, bo chyba przeszło 700. A reakcje to tak jak co roku, bardzo różne, bo ile osób, ilu ludzi, tyle może być reakcji. Ale przede wszystkim myślę, że bardzo pozytywne. Bo naprawdę ten plakat rzucał się w oczy i jakoś spotkał się z pozytywnym odbiorem. Każdy, kto miał chwilę, żeby się zatrzymać w biegu, bo, bo to oczywiście łapanie ludzi na ulicy i pokazywanie, czy próba skupienia ich uwagi przez chwilę zatrzymania, czasem spotyka się z tym, że po prostu ktoś macha rękami i mówi, że nie ma czasu i biegnie. Ale naprawdę bardzo, bardzo dużo ludzi się zatrzymywało i od razu wykazywało duże zainteresowanie. Zainteresowanie naszym naszą działalnością, całą kampanią. A jeszcze jak słyszeli, że to już odbywa się chyba 18 czy 19 raz, to w ogóle jeszcze chętniej przystawali i rozmawiali z nami. Zawsze też ma miejsce dużo zabawnych sytuacji, bo my spotykamy się i ze starszymi ludźmi i też z młodzieżą. Akurat teraz w naszym regionie jest okres ferii, więc naprawdę bardzo dużo młodych ludzi przechodziło obok nas ulicami i, i nieraz to takie całe ekipy 15-osobowe dostawały od nas plakaty, robiły sobie z nami zdjęcia i jeszcze do nas zagadywały. E, mogę opowiedzieć taką zabawną anegdotkę, bo takie sytuacje też się zdarzają. Jak wspomniałam, to wszystko jest bardzo indywidualne i ilu ludzi tyle może być reakcji. E, Przechodziła właśnie wczoraj obok nas taka para. Którą zatrzymaliśmy oczywiście z plakatem, i wspomnieli do nas dosłownie coś takiego, że tak, bardzo chętnie przyjmiemy plakat, ponieważ rok temu, Walentynki mieliśmy swoją pierwszą randkę i przechodziliśmy ulicą i nas spotkaliście i wręczyliście nas, nam ten plakat. Więc no, życzymy im dużo szczęścia w tej miłości, i kto wie, może ich historia romantyczna będzie taka poprowadzona edycjami naszej kampanii, i może niedługo będą mieli zawieszoną całą ścianę różnymi plakatami corocznych swoich randek, które nawiązują do no, ich początków, ich miłości. A też jeśli chodzi o takie zabawniejsze sytuacje, no to na przykład wczoraj przychodziło dwóch młodych chłopaków obok nas i wręczyliśmy im plakaty. Chwilę z nimi porozmawialiśmy właśnie, bo tak nie tylko na wręczeniu plakatu ma polegać ta kampania ale na uświadamianiu społeczeństwa, jak patriotyzm można na co dzień okazywać. I zadawaliśmy im pytania, czy myślą o Polsce, czy myślą, jak, jak oni rozumieją patriotyzm, czy taka, taki widok, widok sielankowy, który myślę, że ciepło, ciepłe emocje, uczucia budzi w sercu wielu z nas, czy w tym młodym pokoleniu, które jest jednak często wychowywane w miastach i w oderwaniu od takiej Tradycji polskiej, czy, czy on się dobrze kojarzy. No i rozmawialiśmy właśnie z różnymi ludźmi, i dwóch młodych chłopaków przechodziło, otrzymało od nas plakaty, i potem wracali tą samą drogą. I jeden z nich do mnie podszedł i wręczył mi taką torebkę różową z serduszkami. Byłam taka bardzo zdziwiona, zszokowana. Otwieram ją, a tam w środku aż zaprezentuję. Znajdował się taki miś. Także no, takich sytuacji nie da się przewidzieć. I to było przesympatyczne, przemiłe. Ten chłopak tylko go wręczył, e, pozdrowił nas, powiedział, że robimy super robotę i że to za plakat, i wdzięczność, i poszedł dalej. No, takie gesty, takie symbole z ogromną życzliwością naprawdę nieraz się spotykamy. Zarówno dorośli cieszą się, że o, młodzież jest taka aktywna i promuje patriotyzm, jak i młodzi ludzie, jak widać, w przeróżny, spontaniczny sposób potrafią zareagować. Bardzo sympatyczne i, i ciekawe historie. Wspomniałaś o tym, yy, że. Pytaliście ludzi, jak rozumieją patriotyzm, jak go okazują. Jak Twoim zdaniem, bo właśnie walentynki to jest jeden dzień w roku, tak? Tutaj mamy pewną akcję symboliczną, natomiast patriotyzm to coś więcej to, to pewne zaangażowanie i pewna, pewna postawa. Jak rozumiesz po, pojęcie patriotyzmu? Jak Twoim zdaniem powinien on się przejawiać? Myślę, że to jest bardzo szerokie pojęcie, bo to trochę tak, jakby zapytać. Jak kochać drugiego człowieka? Nie da się jasno i łatwo odpowiedzieć na, na to pytanie, poza oczywiście taką ogólną definicją, że miłość do drugiej osoby no to jest dbanie o jej dobro. A to dobro jest często zależne i od czasu, i od potrzeb tego człowieka. W związku z tym, też chyba bym tak zdefiniowała, że patriotyzm miłość do Polski. Powinniśmy tak prezentować, jak w danym momencie, jak w danym momencie jest potrzeba, i to chodzi bardziej o tak, takie nastawienie, taką intencję, taką gotowość w sercu. Żeby rzeczywiście um, regularnie myśleć o tym, w, w jakiej sytuacji jest nasz kraj, nasz naród, um, czy właśnie mają miejsce jakieś zagrożenia, jakie podejmowane są um, decyzje polityczne, społeczne, bo my jako społeczeństwo nieraz, zwłaszcza w zorganizowany sposób, jesteśmy w stanie wielu rzeczom przeciwdziałać, na wiele rzeczy się nie godzić. My też powinniśmy zawsze twardo stać za suwerennością, bo chyba to jest taka największa podstawa patriotyczna, żeby no, żeby Polska była krajem samostanowiącym I, i nieraz trzeba takiej aktywnej postawy, czy to zbiórki podpisów pod jakąś ustawą na przykład, albo pod z, sprzeciwem wobec konkretnych działań. Mówi się popularnie, że, że wybory, pójście na wybory to jest też jakiś wyraz postawy patriotycznej. Na pewno w pewnym sensie tak, bo, bo to jest też okazanie świadomości społecznej, politycznej, próba wpływania takiego realnego, decyzyjnego na to, co się dzieje w kraju. Ale ja bym właśnie powiedziała, że patriotyzm no to jest na tyle szerokie pojęcie, że w ramach niego też mieści się chociażby dbanie o rodzinę, o kultywowanie tradycji, właśnie o przekazywanie um, jakichś zwyczajów, pięknych wartości z pokolenia na pokolenie. To jest uświadamianie, to jest, są rozmowy, zwłaszcza właśnie ludzi z starszego pokolenia z młodymi. To jest wychowywanie właśnie dzieci w duchu patriotyzmu, odwaga w prezentowaniu swoich poglądów. I myślę, że można by tak jeszcze wymieniać i wymieniać. I to jest na przykład też organizowanie takich kampanii, jak my staramy się właśnie uświadamiać społeczeństwo i co roku nawoływać do tego, by kraj kochać. I y, nawet śledząc, czy, czy wchodząc na nasze media społecznościowe, naszej kampanii, śledząc historię, y, kocham Polskę. Możemy też więcej y, przykładów, afirmacji y, tego patriotyzmu znaleźć, bo tak jak wspomniałam, dbanie o środowisko, właśnie dbanie o rodzinę y, czy y, wsparcie militarne, to wszystko są wyrazy patriotyzmu, których może być na co dzień bardzo wiele. Kampania społeczna Kocham Polskę, kampania szczytna, kampania piękna, okraszona w tym roku równie pięknym plakatem. Dzisiaj mieliśmy, przy, miałem przyjemność rozmawiać z autorką właśnie tego rocznego plakatu, Zuzą Okulską Bożek. Serdecznie dziękuję Ci, Zuzio, za rozmowę. Ja również Ci bardzo dziękuję i dziękuję wszystkim widzom. Zachęcam do odbierania naszych plakatów, bo jeszcze myślę, że w wielu miastach jakieś pozostałości wydrukowanych prac zostały. I pozdrawiam wszystkich serdecznie. Tak, jeżeli chcieliby Państwo odebrać plakat, to myślę, że zgłoszenie się na naszego maila redakcyjnego wystarczy. Z pewnością Państwa przekierujemy do odpowiednich osób, tak żeby również i Państwa domy mógł ozdobić ten piękny tegoroczny plakat. A ja dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia.